Ty, no co, z trumną też tak ganiasz?
Co ty? Służbowo to powolutku. Pam, pam, param, pam, pariraram, pari. Może podwieźć, Irenko? O, śliczna jest.
Patrz, jaki projektor mam. Statyw, taśmy.
A to ty kupiłeś? To nasze?
Zakład kupił. Dyrektor kazał i kupili.
No.
Piotruś, jak ja ci się odwdzięczę za te przywożenia? Pół litra ci kupię, co?
Co ty mówisz, pół litra? Zdjęcie mi zrób. O, jak przy wozie stoję. Mama będzie 3 razy na wyświetlanie przychodzić. Mama! Nakręcać mnie będzie! Ty, albo jak z tej górki jadę, dobra?
No dawaj.
Po co to wszystko kupione?
Po co? Dyrektor mnie wezwał i film o jubileuszu kazał robić. Cały jubileusz będę filmował. Poważna robota.
No dlaczego akurat ty?
No bo ja kamerę mam tylko.
A przecież dziecko miałeś tylko robić.
Trochę za szybko mi jedzie, cholerka.
Ty, złapałeś?
Na kolorze!
Ej! Mama!
Mama źle się czuje, zemdlała.
Co się stało?
No nie wiem, co się stało, zemdlała. Trzeba ją odwieźć do szpitala, żebyś mi pomógł.
Chodź. Ty, a może niedobrze, żebyś ją czarną nyską woził, co?
Fakt. To skoczę po lekarza.
Nie, to siedź, siedź przy niej.
Filip, może to niedobrze, żeby ona tym karawanem jechała.
No właśnie, dlatego lecę po lekarza. Idź tam do nich.
Mało muszę uśpić. Znów mi się pożygała. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie wchodź tam.
Co?
Ona oprzytomniała, że się nie rusza.
Całkiem?
No, oczami tylko.
Niech pan leci po karetkę.
Ja tu mam noszy w samochodzie na dole.
Dobrze, ja tu poczekam. To ta nyska? Czarna?
No właśnie.
Jak tam malutka?
Dziękuję, dobrze.
A jak państwo daliście dziecku na imię?
Irenka.
To straszne, że tak pojechała.
Już nie wróci.
Ojej, już zaczęli. Dzień dobry. Co się dzieje? Na co czekamy?
Piotrka nie ma, coś się musiało stać, nie?
Piotrek nie przyszedł. Piotrek. Piotruś? Piotrek.
Chłopcy. Już?
Już.
Pokażcie mi ten kawałek filmu. Co wtedy robiłeś?
Piotruś, dlaczegoś ty nie przyszedł?
Ja nie mogłem. Nie mogłem. Nie mogłem patrzeć, jak ją zakopują. Nie mogłem.
Co z nim jest?
Nic, nic.
No, a co mówił?
Prosił, żeby mu film pokazać, ten co Filip robił.
Dasz mi to? Tę taśmę.
Tak, proszę. Proszę bardzo.
To jest piękne, co robicie, chłopcy. Człowiek już nie żyje, a tu ciągle jest. Piękne to jest.
Patrz, ryskę, ryskę masz.
Piotrek! Jedź, Piotruś, jedź, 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 jedź. Dobra! Patrz, już ile? 3 miesiące jak Piotrek wyjechał, nie?
Trzy.